Wydaje mi się, że takie zestawienie mogło być ciekawe, bo nie ukrywam, że wygrałem dłużej z haterem. Tak. Gdyby nie parter, każdy dobrze o tym wie. Rafonik nie zdołał się dobrze pokazać na tej walce, więc myślę, że może z olejniczakiem bym mógł wyskoczyć, bym mógł jakieś zrobić fajne widowisko w klatce z Rafonem. Myślę, że poziom by był w miarę podobny, więc. Yy... Co wy na to kochani widzowie, jak i włodarze potężni, żeby zrobić coś takiego. Olejnik Rafona, żeby tam w tej klatce też pokonał szybciutko jak hajter. Myślę, że dobra opcja może być. Więc Rafon, jeżeli masz jeszcze trochę psychy, to mam nadzieję, że spotkamy się w Oktagonie. Jeżeli ludzie będą tego chcieli, a widziałem, że każdy o tym pisze. Myślę, że mogłoby być to ciekawe starcie, więc ja rękawice rzucam. Zależy od ciebie, co ty na to powiesz, Rafał, i możemy się zmierzyć.